A pokość Pana Jezusa, moi bracia. Czy kiedykolwiek czuliście się tak przygnębieni, że nie mogliście zasnąć w nocy? Czy spędziliście godziny na czuwaniu, martwiąc się o problemy w swoim domu, nie wiedząc, jak je rozwiązać? Jeśli odpowiedź brzmi tak, wiedzcie, że Bóg ma dzisiaj dla was wiadomość nadziei. Zastanówmy się wspólnie nad Psalmem 77, w którym psalmista wyraża swoją ból i niepokój. W wersetach 4 mówi: Wołam do Boga o pomoc, wołam do Boga, aby mnie wysłuchał. Kiedy jestem w niepokoju, szukam Pana. W nocy nieustannie wyciągam ręce, a moja dusza nie znajduje pocieszenia. Przypominam sobie Ciebie, Boże, i wzdycham, zaczynam słabnąć, a mój duch osłabia się. Nie pozwalasz mi zamknąć oczu. Jestem tak niespokojny, że nie mogę mówić. W tym psalmie znajdujemy mężczyznę w rozpaczy. Jego dusza jest przygnębiona, niezdolna do znalezienia odpoczynku. Czuje się samotny i bezsilny. Ile razy i my znaleźliśmy się w podobnych sytuacjach, przytłoczeni ciężarem problemów. Życie, zwłaszcza w naszych domach, może być polem bitwy, gdzie relacje, rozczarowania i bóle pojawiają się jak gwałtowne burze. Jeśli przeżywasz problemy w swoim małżeństwie, trudności z dziećmi lub kłopoty finansowe, pamiętaj, Bóg zna twój ból, widzi twoje cierpienie, a nawet gdy wszystko wydaje się stracone, Bóg zwraca uwagę na każdy szczegół twojego życia. Nie poddawaj się. Słowo Boże uczy nas, że są obietnice dla tych, którzy Mu ufają. W Psalmie 77 po wylaniu swojej duszy w lament, psalmista dokonuje zwrotu. W wersecie 10 mówi: Wtedy pomyślałem, powód mojej bólu jest taki, że prawica Najwyższego już nie działa. W środku swojej angustii zaczyna przypominać sobie dzieła Pana, pytając, który Bóg jest tak wielki jak nasz Bóg? Ile razy w obliczu trudności czujemy się porzuceni, jakby Bóg nie działał w naszym życiu. Musimy jednak pamiętać o obietnicach Bożych i o chwilach, kiedy On działał na naszą korzyść. Ten sam Bóg, który czynił cuda w przeszłości, wciąż jest z tobą i może działać dzisiaj. On jest Bogiem, który przywraca, odnawia i przemienia. Jeśli twój dom wydaje się zawalać, jeśli twoje małżeństwo jest w kryzysie lub twoje dzieci są daleko, zachęcam cię, oddaj wszystko w ręce Jezusa. Już płakałeś i załamałeś się. Teraz nadszedł czas, aby powierzyć to Bogu. On może przywrócić to, co zostało zniszczone i przekształcić ból w świadectwo. Zanim przejdziemy do modlitwy, chcę cię zaprosić do subskrybowania kanału. Tutaj dzielimy się przesłaniami, które mają na celu wzmocnienie twojej wiary i pomoc w chodzeniu z Bogiem.
I nie zapomnij włączyć dzwoneczka, aby otrzymywać powiadomienia o kolejnych filmach. Na koniec tego wideo zaproponuję Ci studium biblijne, które może jeszcze bardziej Ci pomóc. Wystarczy kliknąć w kartę, która pojawi się na ekranie. Módlmy się razem. Zamknij oczy i towarzysz mi w modlitwie. Panie, przedstawiam przed Tobą życie każdej osoby, która słucha tej wiadomości. Niech problemy, z którymi się borykają, zostaną rozwiązane, szczególnie te dotyczące rodziny. Niech każdy ma spokojny sen i odpoczywa w Twoich obietnicach. Usuń wszelki strach i niepokój, odnawiając ich siły do dalszej walki za ich dom i rodzinę. Odwiedź każdy dom, który jest tu reprezentowany. Niech Twój Duch Święty przyniesie przywrócenie tam, gdzie są rany, pokój tam, gdzie są konflikty i nadzieję tam, gdzie panuje rozpacz. Wiemy, że Twoje obietnice nie zawodzą, dlatego ufamy, że Pan uczyni coś nowego. Przedstawiam przed Tobą tych, którzy zmagają się z trudnościami finansowymi, Panie. Dla tych, którzy są bez pracy, prosimy, abyś otworzył drzwi do pracy i możliwości. Wiemy, że Ty jesteś Bogiem, który zaopatruje i nie pozwalasz, aby brakowało chleba na stole Twoich dzieci. Modlę się również za tych, którzy są chorzy lub mają chorych członków rodziny. Odwiedź tych, którzy są hospitalizowani, wysłuchaj wołania skrzywdzonych. Ty jesteś lekarzem lekarzy, a my prosimy, abyś wyciągnął swoją mocną rękę nad każdą osobą, która potrzebuje cudu uzdrowienia. Niech Pan przyniesie przywrócenie tam, gdzie są rany, pokój tam, gdzie są konflikty i nadzieję tam, gdzie panuje rozpacz. W imię Jezusa, amen. Jeśli ta wiadomość dotknęła Twojego serca, podziel się tym wideo z kimś, kto również potrzebuje usłyszeć o znaczeniu zaufania Bogu. Możesz być narzędziem Boga, aby błogosławić inne życie. Niech Bóg błogosławi Twoje życie, życie Twojej rodziny i niech dalej Cię wspiera w każdej dziedzinie. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Niech Bóg Cię obficie błogosławi.